Tutaj wymyśliłam mężowi robotę, że ma mi dać huśtawkę do salonu. I tutaj sobie będę leżała. Ja już mam kocyk naszykowany na te chłodne dni. Będę sobie leżała. A teraz siebie zawieś i <laughs> ja odchodzę.
No sama się zawieś. Sama się zawieś.
No i on ta już zostaje to na zawsze.
No, witamy. No pokaż, co to się będzie działo.
No co? I to jest tak, tą huśtawkę, co już widzieliście, te boho, no ona nie będzie miała funkcji na dworze, no bo teraz już jest jesień, pada to. I tak sobie widzowie wymyśliłam, tutaj sobie będę oglądała was na YouTubie, wasze programy. <laughs> Tutaj wymyśliłam mężowi robotę, że ma mi dać huśtawkę do salonu. I tutaj sobie będę leżała. Powiedzcie, czy to nie jest fantastyczne?
I ale moim kosztem.
Nie, moim też.
No.
No to twoim, a tylko ty tutaj jakaś gwiazda jesteś? I ja też robię.
No dlatego ci pomogę właśnie dzisiaj zamontować go.
Ta. I ja ci cały czas tłumaczę, ty się ciesz, że ty mnie masz, bo ja ci zlecenia cały czas daję.
No to widzę, że się cieszę zawsze przy tobie.
No, dobra. To cieszmy się razem. To co? Zabieramy się za robotę. Ja już mam kocyk naszykowany na te chłodne dni. Będę sobie leżała i będę was oglądała na YouTubie.
Tak, chyba na tym autu pękniętym telewizorze, co nie działa.
Nieważne!
Gdzie to było?
No, nieważne.
Gdzie to było?
Nie wiem.
Haki kupiłem. Takie haki.
Nie spadnę?
Chyba nie spadnie z nich.
No to mam nadzieję, że tak zrobisz, że nie spadnę.
Chociaż tu są jakieś takie podcięte. Gdzieś nacięcia są.
To mogę spadnąć?
No, to są przeciwko tobie.
Nie utyję.
O.
Nie mogę utyć, żeby nie spadnąć.
Okej.
Wziąłeś ten obniżyć, żeby łańcuch, czy nie?
Nie, bo nie wiem ile. Ale wezmę z podnośnika jakiś, co mamy. Chyba.
A linek nie masz?
Takich mocnych chyba nie. Damy coś, co się wymyśli.
Przecież wyglądało w kołchozie na łańcuchach.
Ze mną zawsze coś się wymyśli fajnego.
No ale nie jak kołchoz.
To na jeden dzień?
A mówiłam zamów.
Ale nie wiedziałem jaki, bo nie było nawet jak przymierzyć. Byłaś w domu? No właśnie.
Pracowałam.
No, to jesteś chwilę, to przymierzymy, kupimy. Znaczy, no, ja kupię i zamontuję, a później se już będzie siedzieć na łańcuchach złotych.
Dobra, to chodź, bierz.
No dobrze, najpierw muszę się lekko przewiercić. Jak myślisz, dobrze wcelowałem w belkę?
No, okaże się.
Patrz, czy nie jest krzywo. Czy nie jest tak, na przykład tak.
Ja tutaj mam funkcję.
Patrzysz?
No.
Łatwo poszło.
No.
Wygląda na to, że wcelowałem dobrze.
Ty byś nie wcelował, przestań.
Było czuć. O, parzy. Zobacz, dotknij.
No nie chcę, nie, nie chcę. A i teraz wkręcasz, tak?
Tak.
To odkurzacz jest zbędny już.
Tak.
I to ty, to musiało 2 tygodnie czekać?
Jak dwa? Tydzień.
Ja pier...
A jak nie wejdzie? Ty masz więcej siły?
Tak. Ja tak zrobię, że wejdzie.
Możesz krzesełko dać, bo...
No dam, no dam, dam. Proszę, Danielciu mój.
Tylko czy teraz nie będzie za wysoko mi? Może ty byś musiała tu stać.
No to ja stanę. A gdzie tam? Głupoty wygadujesz. Jak się zmęczysz, to opowiedz, to zastąpię cię.
Zmienimy się.
No.
Coś za lekko idzie. O, dobra. Już się obawiałem. I dobra, i teraz co? O, będziemy... Uwaga! Na głowę.
Ty, będzie coś.
No, ciężko idzie.
Trafiłeś. O! I to może starczy, czy jeszcze?
No, coś takiego chyba, czekaj.
No.
Powiedzmy, o, w tą stronę będzie?
No.
Zobaczymy. Jeszcze można to zmienić w każdej chwili.
A jak będzie
O! Ale bym spadł.
Ty uważaj.
Nie zagaduj mnie tu. Takie krzesło jest. Ona tu ma te. Maciek często się przewraca, bo tu jest półokrągłe.
Mhm. No.
I łatwo leci do przodu. Trzymaj coś, a nie.
Co, boli cię, że stoję i nic nie robię?
Tak.
Boli cię?
Co, silny jestem.
Kurde. <laughs> No, jesteś silny, no. Do której kreski? Nie za dużo tam. Już chyba nie będzie, czy jeszcze?
No już.
No właśnie, widzisz?
O, tak mi fajnie szło.
No, widzisz, dobrze. A teraz siebie zawiesz i <laughs> ja odchodzę.
No, sama się zawieś. Sama się zawieś.
<laughs> Ja odchodzę.
Sama się zawieś.
No.
Test?
No. Co?
Nic, no co?
No to dobrze, no.
Teraz mi coś szczoli pewnie.
Co, kręgosłup?
No. To by się grzyna.
A co będziesz chciał tam dać, żeby zawiesić?
Już to możesz wynieść, bo tak idziesz.
No kawałek sznurka, tutaj już.
Tak, weź. Gumkę z majtek.
No, coś się wynajdzie.
Znalazłeś?
Coś tam znalazłem.
No ale to nie będzie na stałe.
Będziemy, nie, takie będą składanki takie. O, trzeba to wszystko do kupy będzie poskładać. No ale będzie coś, chyba. O, to będzie na samym dole, musiało być.
Co to za gówno?
Jakiś był opis.
A, o, dzięki, a ja chciałam tylko to.
No. Myślałem, że ciągniesz, bo chcesz go wziąć.
Tak, ale do srania mi potrzebne.
To teraz musimy ponawlekać te wszystkie przączki.
To musisz. No to...
No to będzie szybciej, jak mi pomożesz.
No ja wiem, co ty chcesz.
To co ja bierz, zobacz.
Ale to nie będzie takiego czegoś. Ja chcę białe liny kupisz.
Na chwilę będzie takie coś.
No na chwilę, dobra. I białe liny.
O, daj tak, jak ja.
Nie muszę wyciągać jak ty.
Musisz.
Co?
Co?
Co ja zrobiłam?
No odwrotnie.
<laughs> No dawaj do góry, ja już nie sięgnę.
Tu, no to czekaj.
No i to pozmienia, że liny mi kupisz białe.
I ciesz się, że na początek mamy coś.
No ale ja się bardzo cieszę, ja się z wszystkiego cieszę. Tylko mówię, białe liny.
Weszło. No, czekaj. Dosięgniesz?
No.
Ło, ale fajna wysokość będzie.
O, fajnie, no.
I co fajnie, gdzie masz poduszeczki? Tam.
No tam, poczekaj, ja sobie tylko te wyciągnę jeszcze. Ja zawsze mam fajne pomysły.
O, tylko jak będzie się chciał huśtać, to będzie się haczyć z tyłu.
No ale to nie jest do huśtania.
No. Co, testujemy? Oboje siadamy?
Na razie tutaj chcę poprawić.
Maciek, huśtawka dla ciebie.
Czekaj, Maciek, odejdź.
Ale to nie jest do huśtania za bardzo, mama powiedziała.
Tak.
Bo będziesz haczył z tyłu.
O, teraz mogę. O, no dobra, teraz.
Nie, nie jest krzywo, nie.
Nie, chyba tam bardziej, chyba. Siadaj sobie. O, ja jeszcze sobie przystroję.
Uwaga. Aha, żebym ja jak spadł, jak pierwszy, jak coś.
<laughs> No a jak? O, no w domu fajnie będzie.
No, fajnie, bo nisko. Znaczy nie, no fajnie. Mi jest i tak niewygodnie. Tu mi się w nogi wbija już. Do leżenia może i inaczej, ale jak w poduszki.
O, i tutaj kwiatuszek.
Dużo poduszek by tu musiało być, żeby się tu nic nie wbijało.
No.
O, o, no powiem ci tak, o.
I kwiatuszek.
Ale na telewizję, no tak trzeba będzie krzywo leżeć.
O, pięknie.
Albo wziąć sobie poduszkę.
No tak, jeszcze sobie wziąć kocyk.
No tu chodź.
No, ale no patrzę, jak pięknie.
Aha.
O, kocyk.
No ci fajnie się tak buja lekko.
No.
Jak na hamaczku jakimś.
No, masz kocyk pod nogi, weź kocyk.
Nie chcę.
No to ja będę chciała, o, i czekaj.
No, do takiego bujanka. O, na pewno Maćkowi się przyda posiedzieć na telefonie.
No, lubi.
Poleżeć, o, ja znam go.
Poleżeć. No i on ta już zostaje to na zawsze.
No jak nie przeszkadza.
Nie.
Fajnie tak po boku jest. No, a twoja kolej.
No teraz ja, o i kwiatuszek, pa jak pięknie, co nie pięknie?
No pokaż ty.
No teraz ja, o panie, o, teraz ta. Ty, o i pa, i se leżę.
No bo to jest na twój wzrost.
O. Maciek, chodź!
A ja teraz mogę z tobą leżeć?
O, skakuj.
Jeszcze tato.
O, no bez przesady.
O. Nie, już, nie, to jest dwuosobowe.
No, o, i jak?
Już się ciśniecie.
Ty, pa jak fajnie. No co, telewizor można oglądać, o. Co nie?
Ten co nie działa.
O. To nie, no właśnie, to nie jest do obijania.
A ty chciałaś jeszcze w tamtą stronę, widzisz?
No, no właśnie, to nie. I tutaj nikomu nie przeszkadza. I tutaj zostaje, ona już na amentus. Tylko białe liny jeszcze mi zamów.
A wysokość taka czy inna?
Taka sama. Białe liny i... Żeby to ładnie wyglądało.
Posuń się, mogę z tobą siadać?
No możesz, czekaj, daj mi się
Zobaczymy, czy wytrzyma we dwóch.
Siadaj, jak nie to...
Ja tam dużo nie ważę. To wytrzymię.
O! Wytrzymała.
Dalej się wbija.
Jeszcze ja.
Nie, no nie można tyle.
Czemu? Ale ja chudy jestem, to Maciek za mną.
No ale Daniel, to się ponaciąga wszystko.
A to jest na 150 kilo.
No właśnie, no.
A ty ile masz?
Ja mam już 50, ty masz 60.
Masz 50. <laughs> Ja mam mało.
A ty ile masz, mamo? Ile?
Mało.
Ile?
Maciek, mało.
Ja mam 32. To jak mało to tak.
Ale nie pchaj się, bo to się w nogi wbija, zaraz usiądziesz. I co, fajnie?
No, że jakby tu się w nogi nie wbijało.
Fajnie.
I poza tym tutaj to, jakby tego nie było, to jest dobrze.
I to będzie wykorzystane na milion procent.
Tu sobie będę coś podkładał.
No i dobra, i kolejna robota zakończona. Piątka.
A dziesiątka jak jest?
No, to jest, o, tego jest dziesiątka.
Tego?
<laughs> Chciałeś dziesiątkę. No i dobra, i co mogę? Mogę cię znowu pochwalić. No, jesień, teraz już jesień idzie, no, teraz będzie się więcej w domu siedziało, coś się dziubało, będzie się wymyślać.
Nie? O, to będziesz sobie teraz leżeć tu i wymyślać głupoty dla mnie.
Ale, no, ja już ci wymyśliłam, wiesz o tym, nie?
Co?
Salon ci wymyśliłam, robimy salon nowy.
A to przyjemność w salonie.
No, w ciepłym. Też będzie składanka, oho, ale też będzie szło to do rozwalenia wszystko.
I czuję się bezpiecznie na moim mocowaniu?
Tak, bardzo. Tak, bardzo. No i dobra, i co widzowie?
No,
Kolejny fajny projekt wymyślony.
nam się fajnie tu siedzi.
No, fajnie, fajnie. Naprawdę jak macie taką możliwość, to polecam. Ale relaksik.
Pa, jak fajnie. Oglądasz sobie, jak liście się ruszają.
O, pobujać cię?
Nie bujaj, nie lubię. No ja nie lubię, on się w głowie kręci.
No, przecież tu no, nie da się mocno bujać.
No ale ja nie lubię tak. Masz się, kładź się.
Nie chcę się kłaść.
No. O. No, elegancko. No, no to co? No jeszcze będą liny białe, żeby to ładnie.
No, jak zawsze poprawka, zawsze jakaś na koniec.
Tak, zawsze jest, tak. No.
Dopieścić.
Tak, i co? Kwiatuszek ma swoje miejsce, widzicie? <laughs> Piękny. No co tam sobie żołwa?
Jak zadbasz, to będzie piękny.
No. I co? I żegnamy się. Pa, do zobaczenia.
No, do następnego wyzwania jakiegoś.
<laughs> Ja już ci powymyślam, dobra. Dobra, fajne, o.